No wiem, dobra.
Dosyć.
Nagrywam trzeci odcinek, bo się w żadnym nie przywitaliśmy.
Chociaż we dwóch.
Przywitaj się, Reko.
Cześć, witam wszystkich. O, z tej strony Reko.
No, siema.
Waiting for other player. Też się przedstaw.
A jestem Chrystus. I trzeba koda resetować.
Co? No nie.
<laughs> Fajny początek filmu, no.
Serio? No zajebisty. No to chyba ty mnie. <laughs>
O. Dobra, żeby nie było żadnego cięcia, po prostu był black screen.
Co się dzieje?
Lol, hehehe.
Tak, heheszki, był black screen. Oh man, zabij go. Okej, czy my wybiliśmy wszystkich? What the fuck, what the fuck?
Nie chcę znowu pierwszy dodać.
Nie niszczmy tego. Nie, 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 dlaczego wy mnie bijesz? Okej.
Nie byłem ja.
Nie niszczmy samolotu, powiem ci tak.
W dupie to mam.
O Jezus, o Jezus, co się dzieje, co się dzieje, co się dzieje?
Flash na ryj!
Na ryj, na ryj.
Level up!
Level up. Nie, nie level up, ale zabiłem kogoś. A dzięki, że mnie rewajwujesz. Otóż tak. What the fuck? Dobra, czekaj, zajebałem go. O, czekaj, tutaj stoi. Jest, dobra.
Czekaj, reload. Flash!
Dobrze, ja to mogę się wykrwawić, ale co tam? A chuj z flashem. Zajeb ich. No, zajebałem.
Boże, jaka beznadziejna broń! Czy po jajach? Rewajwujesz czy nie?
Nie, mam cię w dupie.
Dobra, to ja będę tak szedł.
<laughs> A chuj, to nawet dobry pomysł. Czasami.
Nie mogę podniesić beznadziejnej broni, bo mam lepszą.
To tobą był. Nieważne.
Ej, stój, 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 stój! Stój, nie!
Co?
Stój, reloaduję!
Moment, trzech z noża zajebałem.
Dobra, nie zabij prezydenta.
Czekaj! Reload! Reload, kurwa!
Nie zabij prezydenta!
A mnie chuj obchodzi prezydent.
Capture the flag!
Capture the flag, capture the flag, capture the flag. Zabiłem dwóch, trzech, czterech, pięciu. Mam to w dupie.
Revive! Please! Revive!
A chuj, no z nożem cię zajebie. O, jest capture. Dobra. Zajebałbym go, ale nieważne.
Złapałem go, bo mogę. On mnie w dupę.